Pochwalony!
Na wieki wieków amen! Witajcie!
Witajcie, witajcie!
Na zdrowie, na to Boże Narodzenie, coby wam się darzyło w waszych drużynach.
Coby się wam dożyły same dobre zbiórecki. Cobyście mieli tyle pasji do działania, kielo nos jest harcerzy. Telo druhów, kielo w lesie jedlicek. Tela druhen, kielo mak ma zionicek.
Telo maluczkich zuchów, kielo gwiazd na niebie, coby się wam darzyły umiejętności harcerskie.
Cobyście miewali same przygody i wierzyli w harcerskie ideały. Na szczęście, na zdrowie, na ten nowy rok.
Coby wam druhom zdrówko dopisywało, z roku na rok w hufcu przybywało.
Coby my się syśko naszym hufcem razem spotkali i harcersko piosnkę zaśpiewali. A naszemu druhowi kapelanowi niechaj Pan Bóg błogosławi. Hej!
A do reszty, cobyście byli szczęśliwi i weseli, jako w niebie anieli.
Hej! A teraz zaśpiewamy wam co po nasemu. Jezusa narodzonego syćko witajmy, Jemu po kolędzie dary za Jemu oddajmy. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu. Oddajmy za złotą miarę, czyniąc wyznanie, że to Bóg i człowiek prawy leży na sianie. Oddajmy wesoło, skłaniajmy, swe czoło skłaniajmy, swe czoło Panu naszemu.